Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku. Na początku szybka prośba o zasubskrybowanie naszego kanału, jeśli lubisz różne ciekawostki naukowe. Dzisiaj porozmawiamy o czymś naprawdę magicznym. Wyobraź sobie, że patrzysz w niebo, a tam, jakby ktoś namalował wielką, kolorową kurtynę, która tańczy na tle gwiazd. To właśnie zorza polarna. Ale jak ona powstaje? Wszystko zaczyna się bardzo daleko od nas, aż na Słońcu. Słońce jest jak ogromna kula ognia, z której cały czas wylatują maleńkie cząsteczki, które nazywamy wiatrem słonecznym. Ten wiatr podróżuje przez kosmos i czasem dociera aż do Ziemi. Na szczęście Ziemia ma swoją ochronę. To pole magnetyczne. Pole magnetyczne możesz sobie wyobrazić jak wielką, niewidzialną tarczę, która otacza naszą planetę. Dzięki niemu większość tych małych cząsteczek odbija się i omija Ziemię. Ale niektórym cząsteczkom udaje się przedostać bliżej. Kiedy te cząsteczki wpadają w pułapkę naszego pola magnetycznego, są kierowane ku biegunom, na samą górę i sam dół naszej planety, czyli w okolice Arktyki i Antarktydy. Tam spotykają się z powietrzem, które nas otacza. I wtedy dzieje się coś niesamowitego. Te małe cząsteczki zaczynają zderzać się z atomami powietrza, które świecą różnymi kolorami: zielonym, czerwonym, różowym, fioletowym, a czasem nawet niebieskim. To właśnie jest zorza polarna, czyli przepiękny pokaz świateł na niebie. Kolory zorzy zależą od tego, z jakimi atomami zderzają się cząsteczki. Na przykład zielony kolor pojawia się, gdy wiatr słoneczny spotyka atomy tlenu. Z kolei czerwona i fioletowa zorza powstaje dzięki atomom azotu. Najczęściej zorze można zobaczyć w miejscach blisko biegunów, jak na przykład w Norwegii, Islandii czy Kanadzie. Najlepiej ją obserwować w nocy, kiedy jest ciemno i gdy niebo jest czyste od chmur. A czy wiesz, że zorza polarna na północy nazywa się Aurora Borealis, a na południu Aurora Australis? Teraz już wiesz, że ten niesamowity spektakl na niebie zaczyna się od naszego Słońca i kończy pięknym, kolorowym pokazem, który możemy podziwiać z Ziemi. Czyż nauka nie jest fascynująca? Do usłyszenia wkrótce.